Wykonaj dokładnie to, aby stracić 5 kg tłuszczu w 8 tygodni. Ale najpierw zapisz ten film, żeby móc do niego wrócić. Jeśli chcesz stracić 5 kg tłuszczu w ciągu najbliższych 8 tygodni, oznacza to, że musisz tracić około 625 g tłuszczu na tydzień. Zakłada się, że 1 kg tłuszczu to około 7500 kalorii. Jeśli pomnożymy 7500 przez 0,625 kg, otrzymamy tygodniowy deficyt kaloryczny, który powinien wynosić w tym przypadku około 4700 kalorii. Wystarczy podzielić to przez 7 dni, żeby dało nam to wymagany dzienny deficyt kalorii, który wynosi około 670 kalorii. Masz dwa narzędzia do generowania deficytu. 1. Liczba spożywanych kalorii. 2. Poziom aktywności fizycznej. Możesz wybrać dowolny z nich lub korzystać z obu po trochu, ale nie przesadzaj na początek. Na przykład, jeśli do tej pory nie robiłeś nic i nagle wrzucasz sobie 4 czy 5 treningów i bardzo niskokaloryczną dietę, to nie jest dobre rozwiązanie. Moja propozycja na start: spaceruj, rób około 8000 kroków dziennie. Zacznij od dwóch treningów siłowych w tygodniu, nawet 30-45 minut wystarczy. Oraz zadbaj o to, żeby każdy posiłek zawierał minimum 25 gram białka oraz porcję warzyw lub owoców. Kliknij obserwuj po więcej skutecznych wskazówek.